Dzisiaj Namysłów, samo południe niemalże. E, impreza, która ożywiła całe miasto i zgromadziła całe miasto na rynku. Bardzo fajna inicjatywa, festiwal Kół Gospodyń Wiejskich, ale przy okazji promocja ekonomii społecznej poprzez Regionalny Ośrodek Polityki Społecznej. Bardzo się cieszę, że samorząd województwa opolskiego mógł przysłużyć się do tego, aby namysłowianie mogli spędzić taką niesamowitą niedzielę, jaką, jak dziś na rynku. Zapraszamy tych, którzy jeszcze nie dotarli, a tym, którzy nie dotrą, mówimy, żeby żałowali.
Polska od Kuchni. Program regionalny, program ogólnopolski, gdzie mogą zaprezentować się wszyscy ci, dla których smak, kulinaria, ale także rozrywka mają duże znaczenie. Bardzo cieszymy się z tego, że jako powiat namysłowski również możemy współorganizować to ważne wydarzenie.
Cieszę się ogromnie, że w Namysłowie odbywa się impreza Polska od Kuchni, która tak naprawdę jest imprezą lokalną kół gospodyń wiejskich. Promujemy to, co lokalne, to, co smaczne, więc nikt głodny dzisiaj nie wyjdzie. A ja mam olbrzymią satysfakcję, że to w ramach Opolszczyzny odbywa się w Namysłowie, że możemy dzisiaj reprezentować Opolszczyznę, robić to z dumą i też pokazywać, jaka piękna jest Opolszczyzna, zielona, otwarta, kolorowa. Więc taki jest Namysłów, takie jest Opolskie. Nie ma lepszego miejsca dzisiaj, żeby nas, żeby być.
Dla nas to promocja przede wszystkim ekonomii społecznej, czyli tego sektora, który zajmuje się sprawami społecznymi, tak zwana maksymalizacja celów społecznych nad celami ekonomicznymi. I to jest głównie nasz cel dzisiaj właśnie, promocja ekonomii. Akurat mamy tutaj koła gospodyń wiejskich, natomiast na co dzień zajmujemy się promocją ekonomii społecznej szeroko rozumianej, stowarzyszenia, organizacje, spółdzielnie socjalnej. Dzisiaj z racji też założenia tego programu właśnie są to koła gospodyń wiejskich, które stanowią oczywiście sektor pozarządowy.